Witajcie w kolejnym Codzienniku z Bogiem. Bądźcie gotowi. Macie do czynienia ze znacznie większymi problemami, niż jesteście w stanie udźwignąć samodzielnie. Przyjmijcie całą pomoc, jaką możecie otrzymać, każdą broń, którą dał Bóg, abyście, kiedy już wszystko się skończy, oprócz krzyków, nadal byli na nogach. Prawda, sprawiedliwość, pokój, wiara i zbawienie to więcej niż słowa. Czytajcie słowo i módlcie się, by dowiedzieć się, jak je zastosować. Będziecie ich potrzebować przez całe swoje życie. Słowo Boże jest niezastąpioną bronią. Podobnie modlitwa jest niezbędna w trwającej wojnie. Módlcie się mocno i długo. Módlcie się za swoich braci i siostry. Miejcie oczy otwarte. Podnoście się wzajemnie na duchu, aby nikt nie pozostał w tyle, ani nie odpadł. Kiedyś usłyszałem te słowa i zadziałało. Bóg zadziałał, Bóg nasz łaskawy, Bóg łaskawy dla mnie, który tłumaczy każdego dnia, jak tej Bożej pomocy używać. W liście do Efezjan w 6 rozdziale 13 wersecie czytamy: Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego, ostać się. Ten werset przypomina nam o tym, z czym się mierzymy. Do tego stopnia Bóg spojrzał w przyszłość i podjął decyzję o właściwym wyposażeniu swoich dzieci i wszystkich, którzy kiedykolwiek staną się Jego dziećmi. By mogli nie tylko odeprzeć atak złego, ale mogli razem z Jezusem Jego zwycięstwo nad śmiercią realizować każdego dnia, będąc Mu posłusznym, wypełniając Jego słowa. W wersie wcześniej w tym samym liście czytamy: Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz nad ziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Nie trzeba długo oglądać wiadomości w telewizji czy w internecie, aby na co dzień przekonać się, że trwa walka o duszę człowieka. Ale to, do czego otrzymaliśmy dostęp dzięki zbawieniu, to wielka sprawa. To, co nam dano, powinno być nagłówkiem i głównym newsem, który będzie bił w oczy o każdej godzinie. W każdej telewizji, internecie czy gazecie, by zastąpić szlam i kłamstwa, którymi próbują karmić nas wszystkie media. Wyobraźcie sobie taki czerwony pasek głównego wydania wiadomości. Pancerz sprawiedliwości, tarcza wiara, przyłbice zbawienia i miecz ducha. Możesz mieć możliwość dostępu do tej całej broni poprzez modlitwy za pośrednictwem jedynego, prawdziwego, żywego Boga. To tak na marginesie. Ale wróćmy do naszego życia. Nigdy nie traktujmy tego, co otrzymaliśmy, za oczywistość. Dzięki naszej relacji z Jezusem Chrystusem uzyskaliśmy dostęp do jedynego, prawdziwego, żywego Boga. Mamy bezpośrednią linię dostępu i komunikacji z Panem, która nie jest zbyt skomplikowana, bo mamy w ręku Biblię, mamy się zwracać w modlitwie do Niego i Go uwielbiać.
Pytanie. Kiedy dostajesz coś nowego, czego się najpierw uczysz? Pierwszą rzeczą, której nauczysz się, jest umiejętność korzystania z tej nowej rzeczy, ponieważ jeśli tego nie zrobisz, nigdy nie będzie to dla ciebie przydatne. Zdecydowanie zbyt wielu ludzi, w tym i chrześcijanie, nie wie, jak wykorzystać to, co otrzymali, więc mają też i problem, jak dziękować temu, od którego to otrzymali. Wielu nie potrafi się modlić i rozmawiać z Nim o tym, co się z nimi dzieje i jakie są ich własne potrzeby. Dostaliśmy ogromny dar nieograniczonego kontaktu z naszym Panem, by Mu mówić, zwierzać się, opowiadać o wszystkim, co dotyczy nas samych. On i tak to wie, ale chce, żebyśmy Mu to sami odpowiedzieli. Wykazali inicjatywę. Niech w końcu zacznie nam zależeć na bezpośrednim kontakcie z dawcą życia. Zbyt wielu ciągle powtarza, że po prostu nie wiedzą, jaka jest wola Boga wobec ich życia. Ich sprawy są tak skomplikowane, że tak wiele decyzji trzeba podejmować, że gdyby wiedzieli, jaka jest wola Boga, wszystko byłoby o wiele prostsze. Tak, byłoby. Czy oznaczałoby to, że nie byłoby już problemów ani okoliczności, z którymi trzeba byłoby się zmierzyć, gdybyśmy wiedzieli, że Bóg tak zrobi? Nie. No ale przynajmniej znalibyśmy Boży plan i wolę dotyczącą naszego życia, prawda? To nasze myślenie, a Słowo Boże mówi swoje i mówi prawdę. W liście do Tesaloniczan w rozdziale 5, w wersetach 16-18 czytamy: Zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Radować się, modlić nieustannie, dziękować Bogu za wszystko. Taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie dla twojego życia. Wola Boża wobec nas to jakby porównując parasol w czasie deszczu, rozłożony przeciwko atakowi niekończących się opadów ze strony szatana oskarżyciela. My pod tą ochroną w deszczu oskarżeń mamy śpiewać Panu pieśń chwały, bez względu na to, jak zła może się wydawać lub jakaś sytuacja. Zdecydowanie zbyt wielu chrześcijan jest zbyt skłonnych do przedstawienia własnej opinii na temat woli Bożej, często głusi i ślepi i nie zwracający uwagi na to, co tak naprawdę dzieje się w ich życiu. Jakby wola Boża była mniejsza niż to, co byłoby najlepsze dla naszego dobra. To totalnie bez sensu, jeśli się na to popatrzy z boku. Za dużo gadania, a za mało słuchania. A przecież wszystko pochodzi od Niego. A czytamy o tym w liście do Jakuba w rozdziale 1, w wersie 17. Wszelki datek dobry i wszelki dar doskonały zstępuje z góry od Ojca Światłości. U Niego nie ma żadnej odmiany, ani nawet chwilowego zaćmienia. Podobnie w Ewangelii Jana w 10 rozdziale, w wersach 10-11. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce.
W tych wersach czytamy o Bożej woli i o Bożych planach dotyczących życia Jego dzieci. Bożą wolą i planem dla Twojego życia jest to, abyś miał życie i aby Twoje życie było życiem w obfitości. A Boża wola i plan dla Twojego życia jest poparty faktem, że On chętnie oddał swojego Syna życie, abyś Ty mógł żyć i był w stanie cieszyć się Jego wolą dla Twojego życia i Jego planem zawsze i wszędzie. Zrealizuj Bożą wolę i Jego plany na swoje życie. Wola i plany Boga zmieniają serca i okoliczności. Boża wola i Jego plany stworzyły wszystko. Boża wola i plany stwarzają i czynią cuda. Wola i plany Boga wyzwoliły Jego lud z egipskiej niewoli. Wola i plany Boga odmieniły serce syna marnotrawnego i zwróciły go ojcu. Boża wola i plany były i nadal czynią rzeczy niemożliwe do wyobrażenia dla każdego człowieka. Na koniec fragment Księgi Izajasza z rozdziału 49, wersety 24-26. Czy można odebrać mocarzowi łup, albo czy mogą zbić jeńcy tyrana? Tak mówi Pan. I jeńcy mocarza zostaną odbici i łup wymknie się tyranowi, gdyż ja rozprawię się z twoimi przeciwnikami i ja wybawię twoich synów. Twoim gnębicielom każę jeść ich własne ciało, a swoją krwią jak moszczem się upiją. I pozna każdy człowiek, że ja, Pan, mocarz Jakubowy, jestem twoim zbawcą i odkupicielem. To Pismo mówi nam, że u Boga wszystko jest możliwe, a Bożą wolą i planem jest wybawienie nas i spowodowanie, że nasi wrogowie zwrócą się przeciwko nam. To Pismo mówi nam, że u Boga wszystko jest możliwe, a Bożą wolą i planem jest wybawienie nas i spowodowanie, że nasi wrogowie zwrócą się przeciwko sobie. Boże słowa nie są pustymi frazesami, one wykonują pracę w naszym życiu, kiedy zaczniemy je w pełni stosować. To w końcu On jest początkiem i końcem. I stanie się tylko to, co On wcześniej zaplanował. Chwała Bogu, do usłyszenia jutro.